Witajcie gołąbeczki po pracy. Kawka. Gołębie tu zaraz przylecą. Antybiotyk podajemy. Ale zaraz będę dzwonił, bo wszedł pocztowy i ma numer telefonu, dosyć ciekawy. Nie ma półogona. I zobaczymy, jak się rozmowa potoczy. Dobra, będziemy dzwonić do chłopa. Taki dosyć ciekawy kolor. Nie ma ogona. 4 pióra ma w ogonie. Pewnie go jastrząbek szarpał. Trochę się zejdzie, zaraz zobaczymy. Dzwonimy do pana.
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
TOMILI z kanału FR87 z YouTube'a. Wszedł do mnie gołąbek o numerze 10722.
I gdzie on jest?
I on wszedł Wyszków, Mazowieckie?
Wyszków. Był puszczany w Pułtusku.
Wyszków. A, no widzisz. No to daleko nie poleciał. <laughs> No.
Mocno zmęczony?
Znaczy, wiesz co, chyba go jastrząb brał, bo on ma 4 pióra w ogonie. A tak to taki rozpierzony strasznie.
Nie wiem, no wypuść go tam, co będziesz go trzymał.
Znaczy ja go nie będę trzymał, tylko mówię, zadzwonię, tak zapytam się.
Ja też nie będę.
No. Co i jak, skąd ten gołąbek, bo patrzę, że obrączka z Gliwic aż chyba, tak?
No. Tak, ale to on kupiony był te gołębie.
Aha.
Z 10 zostało 2, także.
Aha, no to już <laughs> słabo się sprawdziły.
No jak to młode, nie?
No, on taki ciekawy.
Ja myślałem, że one poszły z wiatrem, chociaż dopiero dzisiaj pierwszy telefon, bo wczoraj mieliśmy lot, nie?
Aha. Aha.
Ale myślałem, że one poszły gdzieś na wschód mocno z wiatrem. A to widać, on w ogóle nie odleciał.
No to Pułtusk, do mnie jest Pułtuska 30 km jest coś w tym stylu.
No.
No.
Także.
A pan skąd jest?
Biała Podlaska.
A Biała Podlaska, no widzisz, Biała Podlaska. Z Białej Podlaski złapałem słynnego gołębia na górze piachu. <laughs> Nagrałem o nim filmik. Z tamtego roku.
A,
Był 10 dni na górze piachu sobie po prostu żerował w lesie.
no widziałem ten filmik, no.
Widział pan ten filmik, no to teraz to.
A ten gość ode mnie z sekcji jest.
No tak, tak, bo ja do niego się jakoś dodzwoniłem, znalazłem po prostu ten numer. Znaczy pod ten, zadzwoniłem tam do tej sekcji, do was tam się zgłosił do mnie ten rachmistrz, ktoś tam.
No. Tak, tak.
Właściciela znalazłem, ale go puściłem później w Mińsku Mazowieckim, gdzieś tam w okolicach, bo on powiedział, że one stamtąd wracały, te gołębie.
No bo to był pierwszy lot konkursowy, także.
Wtedy to chyba już był drugi, coś takiego. On był z tamtego roku ten gołąb, no ale go wypuściłem tam, bo jechałem akurat na ślub, to mówię, dobra, 117 km będzie miał, to go wypuściłem, no ale nie wrócił.
Tak, tak.
<laughs>
Nie, tam rozmawiałem z tym gościem, to mówi, że nie wróci.
No właśnie. Także.
No to starszy facet, taki on tam.
Starszy, tak, bo to ich żona, oni się strasznie przyjęli tym gołębiem, także.
To znaczy to on stary kawaler, z siostrą mieszka, nie?
A to z siostrą, a no widzisz.
Z siostrą, no.
Jutro go puścić?
Wypuść go jutro, ma chyba trochę być chłodniej, no bo mówię tutaj u nas o, taki był silny wiatr, bo tam gdzieś burza była w Pułtusku w nocy chyba, nie? I
Czekaj, były dziś, nie, wczoraj były wypuszczone, tak?
tak.
No to dzisiaj ja wstawałem o 3 rano, to buskało się i waliło u nas tutaj w Wyszkowie, no to prawdopodobnie z Pułtuska też to szło wszystko.
No, bo taki wiatr wszystko był i oni wypuścili ten wiatr, nie?
Mhm.
Ja myślałem, że one będą, bo one miały normalnie z wiatrem, myślałem, że one będą półtorej godziny, do półtorej godziny i będą w domu, nie?
Aha.
A to kurde, ostatnie gołębniki dzwonią, że mają gołębia, tutaj ja na pierwszym jestem i nie mam nic, nie?
<laughs> To ciekawe, ciekawe.
No to także powiało ich tam, myślałem, że gdzieś na Ukrainie wylądowały te gołębie, ale no widać, no i rozumiem.
<laughs> No. Nie, no w centralnej Polsce zostały. <laughs> Dobra, czekaj, co ja tu mogę mu... Pff, kurwa, latają tu. Kurzą mi. Co ja mogę mu podać, żeby on sobie tam do jedzenia?
Oj, cokolwiek coś może być, to, ale on wszedł do gołębi?
Jęczmień? Czy coś grubszego? Nie wiem. Tak, no u mnie to rano dzisiaj ojciec puścił te pocztowe białe, ja mam ich ze 120 i tak mówi, że latał, lata, mówi, wszedł do gołębnika, to go zamknął, mówi, bo zobacz, bo on taki kolor ma dziwny. A to stary łapacz, także wiesz, <laughs> kolory mu się podobają.
No to
Taki rudy taki, no.
rudy taki. No, tam gość tam miał chyba 6 par gołębi, nie?
Aha.
I ja mówię, to wyślij pan mi 4 sztuki, nie? Później właśnie ja się nie pytałem pana, mówię, po ile te gołębie, nie?
Aha.
On mówi po 40 zł, to wyślij pan 10, nie?
Aha, aha.
No i to tak.
Chciałeś sprawdzić po prostu.
No, bo te gołębie tutaj się nie dają.
Aha.
Z Pomorza też tak latałem. Podobny teren, kupywać gołębie i to będzie lecieć.
A no widzisz, to jest jednak jakaś zasada tego wszystkiego jest, nie?
A ta,
Że jednak gołębie te, co u was się sprawdzają, to powinieneś stamtąd się zadobywać, nie? Ale to ci znowu ci konkurencja dobrego gołębia nie sprzeda, nie? <laughs>
powiem szczerze, że sprzedałem, nie?
Tak?
Tylko że tam jest skupienie u nas oddział, ma taką rozpiętość jak u nich, znaczy u nas sekcja, jak u nich oddział, nie?
Aha. A, rozumiem, o co chodzi.
A, no, u nas jak jest na przykład od pierwszego do ostatniego 10 kilometrów odległość, a tam jest rejon 60 kilometrów, nie?
Mhm.
No to kurde.
No.
No i dużo gołębi idzie, u nich idzie 10 tysięcy, u nas idzie 1,5 tysiąca, no i to stadne jest, to leci, nie?
Aha. No taka kupa to leci, dokładnie.
No, tak.
Dobra, ja jutro rano wstaję, to go po prostu... No, dzisiaj mu coś tam dam jeść i pić i go wypuszczę, no.
Okej.
No mówię, on ma 4 piórka tylko w ogonie, także nie wiem, bo u mnie kurwa taki wielki jastrząb lata to...
Dobra. Ale w środku ma,
Wiesz co, no mówię ci,
zewnętrzne ma tylko, tak?
zewnętrzny ma z boku ma 4.
No bo one się pierzą od środka, nie?
No ale tutaj ewidentnie go coś kurwa brało, no bo ma 4 tylko mu zostały, mówię o tak, no ale u mnie to kurwa jastrząb, ojciec mówi, że był dzisiaj rano jastrząb.
No, no.
Może go szarpał. Bo jak ja mam białe kolory, to wali w te kolorowe, wiesz.
No, no, no.
To białych nie rusza, a tutaj na odwrót jest tak po prostu. No dobra, to już nie zawracam głowy, jutro go wypuszczę.
Dobra, dzięki śliczne, pozdrawiam.
No, pozdrawiam.
No na razie.
Cześć. Także rozmowa była przeprowadzona. Jeszcze raz pokazuję. Biała Podlaska. Dam mu coś jeść i pić. Jutro rano będę jechał na targ. Zobaczcie, kurwa, perłowe sąsiada, zobaczcie. Zobacz, pa. Zobacz, patrz, siada, patrz. Kurde, to są gołębie. Nie tam jakieś pocztowe, <laughs> zobacz. <laughs> Ojciec mało zawału serca nie dostał. Leci, leci tutaj, zobaczcie. Kurde, taki ach, składowy. Jak to się mówi sąsiadom, to by się złapało. Nie można. A pocztowe, zobaczcie, wpadają. No dobra. Zadzwonione, rozmowa przeprowadzona. Gołąb był zakupiony, jak słyszeliście. No i tyle. Żerowanko. Ale powiem wam tak, kurzy się strasznie. Deszczu nie ma. Kawę se piję, zaraz już mi zgrzyta w zębach. Ostatnio właśnie ten tytuł taki. <laughs> Odnośnie koków. U mnie pełno koków jest tak naprawdę. Gołębie są od 5 do 20 zł. No może do 30. Co niektóre. Ale chodziło mi o to, żeby po prostu poruszyć ten temat. A mi takie koki ganiają, ja takie ładne ganiam. Nie mówię tu o sobie, bo u mnie cieszę się z tego, że chłopaki do ściny ganiają. Mi to wystarczy. To jest ta największa adrenalina. A kto chce, to niech se chowa co chce tak naprawdę. Tylko że właśnie jest taka sytuacja, dużo znajomych i ogólnie dużo ludzi mówi, a ja takie piękne gołębie ganiam, a mi takie koki ganiają. I co potem się okazuje? Potem się okazuje, że z 200 gołębi wychodzi 30 dobrych, reszta do kija zwykłych. Także tak to bywa. No u mnie Budapeszty, o takie widery ciemne. Ciemne teraz po 5 zł można kupić. O, perłówka, zobaczcie, znowu na drzewo usiadła. Zobacz. Na drzewo usiadła. <laughs> No trzeba ją złapać, jutro by się na targ przydała. Siedzi na drzewie. Ten sąsiad akurat w ogóle nie gania. Same przylatują, jak mają chęć. Ale ciężko je złapać. Ojciec kiedyś z nim walczył. No ciekawe, czy przyleci ona. Zobacz, panie Jurku, dzwonisz do mnie, ja mam 9% baterii, a tu taki łopcy siedzi, ło. Perłowy. Jak się rozmawia, to nie można nagrywać. Ale ona patrzy tam do sąsiada, nie wiem, czy przyleci. Chociaż ślinę przełyka. Oj. Zrezygnowała. Ale zagląda, zagląda.
Łapacz w akcji. Jak na tym filmiku, co dzisiaj go wrzuciłem na Facebooku. Tylko nóżką. Nikt nie gania jeszcze, godzina 16:30. Chyba że już chłopaki ganiali wszyscy. Dzisiaj później z pracy wróciłem. Nie chcę zlecieć. Ta najbardziej lotna jasna jest. Ma czarne piórko, także dobrze ją widać z tych łomżyńskich. Ale tak miała. Oj, bateria prędzej mi padnie niż ona usiądzie, także idę podłączyć telefon. Kurde, przykryłem tam workiem, patrz, zabrali te worki. Ale słyszeliście? Nic nie czeka na razie. <laughs> Trzy sztuki odłożone. Takie najbardziej czekające i ciężko oddychające. Po tej kostce teraz dobrze tu się wszystko sypie. Mata pocztowa. Dobra.